Siema, tutaj mister Dircik, a ze mną jest?
Mister Kuba trzydzieści trzy, siema.
A to jest mapa, której Kubas... Fuck! Zna nazwę.
Dobra, ogarniam.
No. Kubas, znasz nazwę, powiedz nazwę.
No, no, to co? Mountain Survival.
No.
Ui!
Nie rób ui.
Ui! Dobra, ja idę, yy, ja idę zarządzić drzewo.
Dobra. Jak, jak ty to lubisz. Prawda życiowa o Kubie. Lubi rżnąć drzewo.
E, bo zaraz zarobisz.
A ja idę po trzcinę. Jakby to rzec, to jest trzecia próba nakręcenia coś na mój kanał.
No. Jak to trzecia, czwarta?
Czwarta? A co my jeszcze próbowaliśmy?
Nie. Był dwa razy Castaway.
Dwa razy Castaway i to trzecie.
Nie, i był jeszcze coś tam survival zwykły. Jak ła, zaraz bym wpadł do tej dziury.
O, dziura, gdzie? Dziura! Fuck, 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 fuck! Au. Ej, a tam jest woda i węgiel, i żelazo, i lak. Ale mnie zagowało. Wow! Dobra, ja już...
Dobra, lecę. Czekam na... O,
<gasps> Jaka jaskinia wyczepista. Przyleć tu z kilofem.
no jak? Ja nie mam kilofa, wracaj. Idziemy się osiedlić na w pierwszym dniu.
Ta, jasne, weź tutaj coś teraz zobacz. Ciemno jak w dupie. Diaksów poszukam. Edzikman, nie patrzę się na niego, won.
Edzikman!
Turbo Dymacz Man. Edzik, mogę iść na ciebie popa. A, patrzę się na Edzia. Tłukę Edzia. Na dwa hity mnie zdjął. A ty się, Michał, zamknij.
No właśnie, zamknij się.
No właśnie, daj mi te drzewo, czy co ty tam masz. A jak wytwarzać piasek?
Michał,
Skąd tu wziąć więcej piasku w tym miejscu?
spaść na dół.
Czemu ty się bijesz?
Ma... No.
Dobrze. Trzymaj kabla, dziadu. Trzymaj kabla!
No, trzyma kabla.
Ja już umiem co? To nie umie trzymać. Mi Michał jest taki, że nie umie trzymać kabla.
No weź.
Ha, ha. Jak ja wrócę? Ej, pomóż. Rzuć dirta. No, a ja spadam.
Mam jednego tylko.
Się coraz niżej spadam. Sam się spadam. No. <laughs> Ty dziadu.
Idioto, mam drewno!
Dodaj. Dobra, wiem, którędy wejść. Chodź za mną. Follow me. Bitch. To jest dirt. Trzeba kopać dirta.
O fuck.
Oh yeah.
<laughs> Mało brakowało.
Idziesz? Za mną?
No idę. Nie, <laughs> przed sobą.
Ty jak ty mnie wyprzedziłeś?
Normalnie. Jestem hardcorem.
Chyba w snach.
O.
Tak. Po... Cześć. Bye bye, bitch.
Cioto, bo tu są kaktusy.
<laughs> No właśnie.
I mam pół serduszka.
A ja skaczę po kaktusach. Where are you?
Dobra, ja idę zrobić kilo.
Co ty już tu się żeś zadomowił jak u Marysi?
Hmm?
U Marysi.
Nie łapię, o co chodzi?
Nie wiesz, o co chodzi. Ja też nie wiem.
Nie.
Zadomowić się jak u Marysi, czyli...
Żelazo!
Daj drewno i...
Ciołek!
<laughs> Daj drewno i kobla. Sorry, chciałem tylko drewno i kobla. Tu twój kilof leży.
A to... No, tylko muszę najpierw wrócić.
To jest blisko. Ha, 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 ha.
Afa.
Mua. Moje żelazo. Tylko jedno. O, jest spawner.
Tu? Nie, tu jakaś... O, zostaw! Czego?
Chyba z kostków.
Nie bij, nie bij, nie bij, czekaj.
A! Fuck! Kostek! A kisz! Kostki w dupie! <laughs> Znaczy w naszym domu.
Pop! O kurde, znowu!
Wow. Lagi nie łapią, nie wiem czemu.
Idę do tej jaskini za dzikiem twojej. My się...
Cześć. Patrz, kto jest w naszej chacie. Fuck. <laughs>
Wpadłem tu.
No, a to nie są goście od żeberek, idioto.
Dobra, wracam, ja lecę do ciebie wreszcie. <laughs>
Od, od tych, no.
Mówiłem, nie zapraszaj gości od żeberek.
Jak to? Yy, od chleba.
Od czego?
Od chleba, bo oni dają, oni mąkę na chleb sprzedają.
Od chleba?
Od y, żeberek. Od, o, od schabowych, no, od schabowych.
Um. Zombiaki to goście od czego?
No, bo się narespiło i powychodziły. Muruj! A! Muruj!
O Jezu, ile tu ma tego badziewia jest!
Ty też?
O. A...
Cześć.
<laughs> Czym?
Tu.
Co mam? Gdzie, gdzie, gdzie ty wpadłeś?
Muruj! Muruj! Ja tu wbiję! Ja tu wbiję i ich będę bił.
Zebrałem cię.
Nie bij spawnera, nie bij spawnera! Przyda się!
Bije się!
Dobra! Ah.
Czekaj, ja rozwalę spawner. Nie!
Baśka miała coś tam gdzieś.
A, Baśka, Baśka, Baśka! Hej!
Dobra, zatłukę cię. Zatłukę cię. Daj kobla, daj.
Nie pytaj, jak to zabrzmiało, nie pytaj.
<laughs>
Ja muszę tutaj, bo to mam itemy.
Mam problem. Mały.
Bo to się posypłem. No co to, co mnie murujesz?
A nie tu! Daj! Daj, bitches! No! A, a i ty nie zabiłeś. Dobra, mam tutaj kobel.
Fuck.
Daj, bitch!
Baśki won od Grześka.
Daj! No ty co mnie bijesz? No.
A ty nie ży- a ty żyjesz?
Dobra. Gdzie jest węgiel? Ja mam. Trzcinę redstone na rybkę. Masz mój węgiel.
Sorki, myślałam, że to Baśka. Baśka, Baśka.
Ścianę.
Ej, gdzie trzcina? Ej, tam itemki zostały chyba jeszcze.
Bijecie gówno cześć.
Ała.
Ej, on się tu zrespił!
Tylko to mam, co, co ci rzucam.
A!
Co mnie?
Ej, ale ja chcę swoje itemy. Mam je wszystkie.
Jaki czołek? Jakim cudem on się...
Pokémon!
Ten nie bez... Przez ścianę się zespełnił. To, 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 to psisko.
Jep, jep. Ja chyba wezmę miejsc.
No wiem! Dobra, nie mieszkamy tutaj.
Ja wezmę kaktusy.
Zmieniamy miejscówę.
Fuck. Nie wiem czemu, ale mnie co chwila łagi.
No mam je wszystkie.
Łaki. Lagi łapią. To chyba przez tego. Przez Steama.
Dobra, czekaj.
To chyba przez...
Zabieram ten crafting table i się stąd zabieramy.
A gdzie moje kaktusy?
Jesteś?
Ja ci pokażę, gdzie ja chcę mieszkać. Tylko tam dojdę. Ja chcę mieszkać tam, gdzie zaraz dojdę.
Pokażę ci, chodź! Tutaj, tu się zamieszkamy.
I chyba zaraz będę musiał iść.
Zamieszkamy na platformie.
<laughs> Nie no, będzie krótkie cięcie dla was.
Zamieszkamy tutaj, chodź.
A dla mnie półgodzinne. Pomóc rodzicom. <laughs> A ile jeszcze zostało?
Czyli?
O, tu, tu ja chcę, o tu.
Gdzie?
Gdzie jest kilo? Dawaj kilo. Fail! Już nie.
A gdzie będziesz szedł?
Zgadnij.
Dobra, już i tak zaraz będzie ten koniec tego odcinka.
Nein.
Pięć minut.
Nein. Nein.
Dobra, ja zrobiłem zadanie właśnie. Czemu?
Chodź, ja chcę tu mieszkać. Tu.
Kolejny map?
Tu, gdzie mam dywanik z piasku.
Ej, czemu piszesz? Czy przecież, przecież cię słyszę?
Muszę programy wyłączyć. Daj mi kilo. Aaaa!
Gdzie?
Daj mi kilo, chcę zrobić.
Dobra.
I postaw... Co, będziesz A F A V V?
Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie dla was, a dla nas po jakiej?
Z, z godzinkę?
Z godzinkę. Musiałem iść pomóc rodzicom. Dobra. No, co robiliśmy? Mieliśmy budować dom, daj kobla.
Czekaj, ja ci tu wrzucę itemki i idę kopać.
A właśnie, daj mi tego, kilofu.
Masz.
Zrobię sobie swój.
Masz, masz tam w skrzyni kilo.
Ale ja chcę kamienny.
To zrób mi siekierę od razu.
Nie chcę już.
O, wungiel.
Jestem zmęczony.
Czemu?
Yy, wiesz co to są bele z siana?
Ta wiem, przecież nieraz je widziałem.
No właśnie. Po co otwierałem ten słoik?
A, ogórek! Ogórek! <laughs>
O, kopalnia. To chyba ty w tej chodzisz, co?
Ale się wystraszyłem, chodzę sobie po kopalni, a tu nagle mi za zakrętu ogórek.
Nie bój się.
Bardzo możliwe, boję się.
Ej, co ja kopię? Co ja kopię?
O, żelazo.
Co ja patrzę? Wiesz, że, wiesz, że w Diablo y, trzy jest taki achievement, achievement, co ja patrzę?
O, tulimy się.
Co? Nie wiem, ale jest achievement, co ja patrzę.
Ta, co się trzeba w nim zrobić? Co trzeba w nim zrobić?
Co ja patrzę? Śmieszne, co ja patrzę. No i... Nie. Po co?
Ale przysłuchiwałeś, czy się dobrze nagrało tamto?
Co ja jestem? Od słuchania. Ja tu mam nagrywać. E, skrzy... Ty, podkopałem się od spodu do skrzyni od spawnera.
Nie.
Nieumyślnie. Trzy nasiona, jabłuszko, chleb i gunpowder.
Co tam jest?
Hmm.
Spoko.
Poczekaj, jest tu dru... poszukam drugiej skrzyni. Ha, Steam skończył pobieranie Team Fortressa. No, pociśniem. Zaraz. Ty, a co z tym? Tak.
O, to zaraz sobie pociśniemy.
Zaraz, tak. Jest tu druga skrzynia. Popa popatrzę u nich, czy jest druga skrzynia. Nie, to ta. Spoko. O. Em, mamy pochodnie? Zrób. Tak.
Nie.
Bo tutaj jest za dużo w tym domu, nie?
Oświetlimy spawner.
Powinno być tylko tu. Powinno być.
Jasne.
Ej.
Nie, dobra, ja oświetlę. Nie buduję. Poczekaj, mam pomysł.
Ja idę oświetlić spawner na hardcora.
Wrzuć, wrzuć do skrzyni. Ja z, da z daleka, patrz.
Nie, masz, masz moje itemki.
Hardcora z daleka. Patrz, wiem, ja je będę tu zwabiał, a ty tam wejdź i oświetl. Bo ja je tu dziuro.
Nie mam czasu, robię.
Ja je dziuro będę zwabiał. Fuck, wyszedł. Za dużo dziuro zrobiłem.
Czekaj, piecyk zrobię najpierw.
Dobra, bijesz pająka.
Dobra.
Dobra, mam dwa sznury. I tak nic nie widać. Chodź tu, pająku, chodź tu, dziadu. Ja je biję, ja je ściągam na siebie.
Hardkorowy koksu!
Wbijaj.
Odsuń się.
Poczekaj, to, poczekaj, itemy schowam i tam wbiję na hardcora.
No to weź tutaj, bo ja tego nie przeskoczę. Daj ko-
Poczekaj, dam ci jeszcze jedno pochodnie. Masz. Pochodnie.
Mam pochodnie, tylko chcę kobla jednego, albo coś.
<laughs> Nie. Ja mam dirta. Masz już dirta.
No, mam dirta.
I zmień tego skina, bo ci z tyłu na nogach coś źle widać. Gotowy? Dobra, bić je. Czekaj. Fuck you, bitches!
Dobra, wbijaj.
Aaaa! Świetl! Oświetlaj! Oświetlaj! Ile ich tu jest? Dobra, jeden dednął. Wypad, bo zaraz mnie zabiją. Ej, jest jasno. Już się na mnie nie rzucają. Dobra, już się nie będę rzucał. O, jest dzień. O, jest za jasno.
Ale one się spałnią nadal czemuś, nie wiem.
Co, dedłeś? Co miałeś?
Czys. Hej!
Jak w drugą stronę?
W drugą stronę jest spawner.
Po co żeś tam znowu polazł? One się nie spełnią. Wyjdź, odsuń się.
No bo chcę tu zobaczyć, czemu one się spawnią, te ciołki.
Tu się podgląda. One się nie spełnią. A spawner ich się przyda, no nie? Ale jak się już teraz zrespią, to... Jak to? To już, już się nie zrespią teraz. Zabieramy skrzynię? Tu trzeba, tu trzeba e, rozkopać trzeba. I zrobić grindera dla nich.
Mamy jedną, ale dobra.
Czekaj, ten dom jest źle tu rozplanowany.
Dobra. Robimy żelazne kilofy, bo mam ten...
Kobla.
Żelazo znalazłem trochę.
E, zaraz. Tak, tu już będzie koniec domku. O, i teraz poziom w dół trzeba obniżyć.
Dobra, ale... O ja... A! Trzeba siekierę zrobić.
To spoko. Ej, ty, ty weź, bo jeszcze cię pozwo. Jeszcze cię pozwo.
Koko, koko, euro, spoko, piłka leci hej wysoko, wszyscy razem śpiewajmy i...
Już jednego kolesia pozwali. Cześć. Fuck! Cześć. <laughs>
Ciołku.
No cześć, wyjdziesz, tam jest światło. Fuck! Idź w stronę światła!
Ej, no jak ja wyjdę? Ale to nie mogę. <laughs>
No byłaś!
No. Synchroskakanie.
<laughs> No byłaś już.
No jak?
Skakanie.
Dzięki.
A ja miałem takiego śmiesznego s... Miałem... Fuck! Co ja jestem?
Daj dwa kobla.
Czemu ja skaczę na shifcie cały czas? Masz, Temudżynie. Temudżyn.
Daj dwa kobla.
Temudżyn ogłosił się Dżengis Khanem kiedyś. Temudżyn.
Jeszcze jednego.
Tak się nazywał Temudżyn. Nie? No, Dżengis Khan. On był, on się nazywał Temudżyn.
Jeszcze jeden. Dzięki. Dżingis Khan.
Temu... Tak, tak, tak się do niego zwracali. Temudżyn!
No.
<laughs> Ej, ja kilofa mam, ale dobra, spoko.
Masz.
<laughs> Aha, no zmarnowaniu, nie no, dobra, masz go. A bo...
A ja nie chcę. Ja idę rąbać drewno.
Yy, co ja... Co ja kopię? No dobra.
Jeszcze pięć minut.
Ile się udało przekopać? Parę klocków tylko. Co ja... Co ja, co ja kopię? To będzie chyba gites majonez.
A ja idę drewno rozbić.
Zaraz, gites majonez. Eee, nie poruszać tego tematu.
Majonez?
Nie, wy nie wiecie. Lepiej, żebyście nie wiedzieli.
Dobra, wy nie wiecie, o co chodzi, ale my wiemy, o co chodzi.
Majonez to zła rzecz.
No, nie.
U nas, u nas to zła rzecz jest.
A gdybyście wiedzieli, to byście...
Majonez jest złą rzeczą u nas.
No bardzo zło.
W naszym świecie. Chodzi o naszą szkołę i w ogóle. Jest złą rzeczą majonez. Chodzi o pewną dziewczynę.
Okrut.
Ale już więcej wam nie powiem.
Bardzo złą.
Co? O, Kuba! Co sądzisz o swoim koledze Kacprze?
Mm. Mm.
Fuck! Ty bym spadł do tej dziury za dzień.
Coś, czekaj, pokażę ci.
<laughs> Będziesz żygał dyrtem. <laughs>
Pokażę ci, co o nim myślę. No.
I don't patching you.
Właśnie to miałam zrobić. Patrz. Patrz.
What are you patching? O, dostałem achievementa za zdobycie drzewa. Nic ty.
E, to moje.
What are you patching here? I am patching for your mother.
What are you patching?
Nie chcę nic mówić. Więcej. Eee, żelazo znalazłem w skrzyni.
A.
Fu, co ja, co ja gadam? Nie w skrzyni, tylko w tym. No to tak, tu warsztat.
Co? Ta.
Stępa strzało. I znikła.
A gdzie moja skrzynia? Dawaj temki. Potrzebuję jakie? Nie, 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 dalej, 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 dalej. Dalej! Dalej, dalej, <laughs> dalej.
Dyrta.
O, dzięki.
Nie no, dobra, masz to, to.
Dalej. Ej, wszystko, wszystko wrzuć.
Może być nasz dom? Tam nie powiększę, bo jest ten głupi spawner. Kto tam?
Tak.
Nie trafiłeś.
Pok, pok.
Jaki debil. Dobra, nie ściągaj od Roja.
Boom headshot!
Wiesz, że jesteś głupi.
Moje, moje, wszystko moje.
Puk, puk. Puk, puk. Twoje przeznaczenie!
Wiesz, że jesteś głupia? Co tam?
Ej, no nie bije się przeznaczenia. Bo biłeś przeznaczenie. Bo biłeś...
Ale jakim cudem? Jak? Ale jakim cudem? Ale przecież ten ja cię zabiłem, potem ty mnie zabiłeś po śmierci.
Masz zakaz wchodzenia do domu, smarkaczu. Wodź mi stąd! Wynocha! Ty tam patrzysz. Wow, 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 wow.
Ma.
Ej, czemu zamknąłem? Gdzie szłeś? Gadaj. Na pole, na pole, naćpać się.
Ej, czekaj, ja idę stąd już, no kurde.
Marysi. Dobra.
Na pole.
Myszka ci się... Co? Jezu, siadła!
Chyba.
Już myślałem, że ty coś innego powiedziałeś.
Wow, myszka mi siadła.
Nie powiem.
Siadła, że mi kabel się coś podniósł. Co?
Myszka ci coś zrobiła. To coś, coś złego.
<laughs> Nie, powtórz. Powiedz. Dobra, po nagraniu powiesz. Dobra?
Ej, no kurde. Żelazo na widoku.
<laughs>
Trzeba do niego dojść.
Co?
Najpierw. Będę robił farminga.
A, ko, ka, ka, Kajlofa nie mam.
Będę się bawił w farming simulatory. W Minecrafcie.
Tyż.
E. Żarło z Basiek. Co? Będziemy strzały żerli?
A ja idę na naszych... A ja idę do Basiek. Idę na imprezkę. Przyniosę żarło.
Ha, muszę coś powiedzieć.
No?
Muszę powiedzieć coś twojej... Muszę powiedzieć coś twojej mamie.
No?
Że cię dorobiła.
Won. Wow, ile tu ich jest! To jest kompletny Mordor!
No, widać, że... A.
Co?
W dziurze.
Hej, Tomku!
Dobra, nie, nie, nie proszę o, o szkoły.
Ja tu nie mogę, padłem. No do diabła! Zrespiłem się w dziurze.
Tak? On cały czas był. Chyba, że nie. A nie, to był ten, no.
<laughs> Ja też nie, chyba...
Minecrafta?
Czekaj, chyba Krzysiu wszedł właśnie do Skype'a.
Poczekaj, ja chcę kogoś dodać do rozmowy. <laughs>
Szumisz!
No jasne, jasne.
Co? A jest w ogóle?
Cześć! <laughs>
<laughs>
Miło się z tobą rozmawia.
Witamy w serwisie testowym Skype. Po sygnale proszę o nagranie wiadomości. Po nagraniu Twoja wiadomość zostanie Ci odtworzona.
Witamy w serwisie tekstowym Skype. Testowym, Jezu. Testowym, tekstowym. To jest krzyż! Tu, a w krzyżu węgiel.
Rozłącz się, bo to będzie głupio na nagraniu wyglądało.
I żelazo!
Waśka, won!
W Sejmie stoi. Ale Palikot się na coś nie zgadza. Palikot chce wycofania krzyżaków z lektur szkolnych.
Gdzie? Gdzie jest krzyż?
Za krzyżaków?
Gdzie jest krzyż?
Weź, krzyżacy, krzyżacy, won z krzyżakami. Ale chodzi mi oczywiście o książkę.
<laughs>
Nie no, krzyżacy byli dobrzy, to nie, to tam Polacy.
Na...
<laughs>
Tfu, zabić!
Zaraz będą komentarze, tak, komentarze, niby skąd, na moim kanale.
No.
Co, temu dżina?
Czekaj.
Krzyż. <laughs> Zaraz idę do babci, że krzyż znalazłem. A Kuba nie ma babci.
Mamy coś przed drzwiami. <laughs>
Dobra, w, w następnym odcinku to zrobię. Nie no, ale ja farmę chciałem zrobić. Ja to w następnym odcinku robię farmę.
O my...
No na razie udaję tego dżina.
Co?
Ej, no! Mam.
No udaję temu dżina. Dżeng... Nie, temu dżina, Dżingis Khana.
Dobra, jeszcze mamy chwilę czasu.
Podejdź.
Dobra.
Co, moherowy beret?
I? No co robisz?
Słońce chyli się ku zachodowi. Ja opowiadam piękną historię.
Nie uszanujesz mi?
A ten walnął krzyż przed domem!
<laughs> Czekaj, buduję pomnik!
What the fuck? No, nie ma nic lepszego od pięknego, wielkiego... Hmm, muszę ściągnąć sobie kruczka.
Tutaj!
W następnym odcinku to powiem, jak już ściągnę sobie kruczka.
A tutaj?
Albo mogę powiedzieć to teraz i ściągnąć kruczka i wkleić. Hmm. Nie, lepiej nie. Ja się nie znam. Dobra, bum bum. Ja wiem, co zrobię. Wyjść. Tylko pamiętaj, musisz mi otworzyć drzwi.
Dobra. Tak! Nie, nie!
Otwórz ten, e, drzwi. Było krótkie cięcie. Bra! Chodź tu.
A jak się podoba ten obrazek?
Bum headshot.
E, wróć. Zapomniałem. Przepraszam.
Bum headshot. Bum headshot.
E, no krzyż rozwaliłeś!
<laughs>
Dobra, nagrywamy jeszcze?
Rip. J J? mister Dirt. Wiesz, nie no to się nagrywa cały czas, bo ja włączyłem, jak powiedziałem, to, co stałeś tam, co chciałem pierwszego, bum headshot. Dobra, kończymy to.
Siema.
Siema, siema, nara, komentujcie, subskrybujcie, yy, jaki to jest guziczek, nie wiem jaki jest u mnie guziczek, jakiś posrany, ale dobra. Łapkujcie do góry, bo w dół to jest źle. Coś, coś jeszcze?
Koniec.
Boom headshot!